Czy wiesz, że z każdą minutą po 60 roku życia w twoich żyłach mogą po cichu tworzyć się małe skrzepy? To przerażająca rzeczywistość, ale niestety bardzo powszechna. Miliony ludzi codziennie zmagają się z ciężkimi, opuchniętymi nogami, pulsującym bólem i okropnym uczuciem, że coś jest nie tak. Wielu nie wie, że te pozornie proste objawy mogą być pierwszym krzykiem o pomoc twojego układu krążenia. Wyobraź sobie przez chwilę. Wchodzisz po schodach i nagle czujesz, że twoje nogi ważą, jakbyś dźwigał worki cementu. Albo pod koniec dnia patrzysz na swoje kostki i ledwo je rozpoznajesz, tak są opuchnięte. Te sytuacje, które wydają się normalne dla wieku, są w rzeczywistości sygnałami, że twoja krew nie krąży tak, jak powinna. A kiedy krew nie krąży prawidłowo, cierpi na tym cały twój organizm. Dobra wiadomość jest taka, że istnieją naturalne, naukowo udowodnione rozwiązania, które mogą dosłownie odmienić zdrowie twoich nóg w ciągu kilku dni. Nie mówię o cudach ani pustych obietnicach, ale o konkretnych składnikach odżywczych, które działają jak prawdziwi czyściciele twojego układu naczyniowego, oczyszczając, odblokowując i wzmacniając twoje żyły od wewnątrz. Dziś podzielę się z tobą czterema potężnymi witaminami, które prawidłowo stosowane mogą zrewolucjonizować twoje krążenie i przywrócić lekkość i dobre samopoczucie, na jakie zasługują twoje nogi. Co więcej, nauczę cię praktycznych, prostych i niedrogich przepisów, abyś mógł zacząć doświadczać korzyści jeszcze w tym tygodniu. Nazywam się dr Aleksander Reis i od ponad 2 dekad poświęcam swoje życie upraszczaniu medycyny, abyś mógł cieszyć się lepszym zdrowiem i jakością życia w sposób naturalny i skuteczny. Zacznijmy od zrozumienia, co naprawdę dzieje się w twoim ciele, gdy przekraczasz 60 lat. To tak, jakby twoje żyły były drogami, które z czasem zaczynają gromadzić dziury i przeszkody. Krew, która powinna płynąć swobodnie jak krystalicznie czysta rzeka, napotyka opór, tworząc małe wiry, a nawet całkowite zatrzymania w określonych punktach. Ten proces nie zachodzi z dnia na dzień. W rzeczywistości zaczyna się dekady wcześniej, ale po 60 roku życia objawy stają się bardziej oczywiste. Wiek naturalnie zmniejsza elastyczność naczyń krwionośnych, czyniąc je bardziej sztywnymi. Siedzący tryb życia, bardzo powszechny w tym wieku, działa jak akcelerator tego procesu, ponieważ mięśnie nóg, które powinny działać jak pomocnicze pompy, aby przepchnąć krew z powrotem do serca, stają się osłabione. Ponadto nadwaga dodaje dodatkowego nacisku na układ krążenia, a niektóre leki stosowane w sposób ciągły mogą zakłócać płynność krwi.
To idealna kombinacja do powstawania problemów, od zwykłego obrzęku po poważniejsze sytuacje, takie jak zakrzepica i zatorowość płucna. Najbardziej niepokojące jest to, że wiele osób normalizuje te objawy, uważając, że to część starzenia się. Frazy takie jak to po prostu wiek lub wszyscy w moim wieku to mają są niebezpieczne, ponieważ opóźniają poszukiwanie skutecznych rozwiązań. Czy kiedykolwiek złapałeś się na takim myśleniu o własnych objawach? Pierwsza witamina K2, inteligentny kierunkowskaz wapnia. Witamina K2 jest bez wątpienia jednym z najbardziej rewolucyjnych odkryć współczesnej medycyny prewencyjnej. Wyobraź sobie, że wapń w twoim ciele jest jak bardzo oddany pracownik, który potrzebuje jednak nadzorcy, aby wiedzieć dokładnie, gdzie pracować. Witamina K2 jest tym inteligentnym nadzorcą. Kiedy nie masz wystarczającej ilości K2, wapń jest zagubiony i ostatecznie osadza się w miejscach, w których nie powinien się znajdować, głównie w ścianach twoich tętnic i żył. To tak jakby budował małe mury, które utwardzają i zwężają przepływ krwi. Z czasem te mury stają się prawdziwymi barierami, które drastycznie utrudniają krążenie. Witamina K2 działa jak GPS molekularny, kierując wapń tam, gdzie naprawdę powinien się znajdować, w kościach i zębach. Kiedy tak się dzieje, twoje żyły pozostają wolne, elastyczne i zdolne do naturalnego kurczenia się i rozluźniania, ułatwiając powrót krwi z nóg do serca. Ostatnie badania pokazują, że osoby z odpowiednim poziomem K2 mają nawet o 57% mniejsze szanse na rozwój zwapnienia tętnic. To imponująca liczba, która pokazuje moc tej pozornie prostej witaminy. Przepis, którym się podzielę, łączy kefir bogaty w K2 z kurkumą, naturalnym środkiem przeciwzapalnym, który wzmacnia działanie witaminy. Czy miałeś już wiedzę na temat tego związku między źle ukierunkowanym wapniem a problemami z krążeniem? Przepis na witaminę K2. Wymieszaj szklankę kefiru z łyżeczką kurkumy i szczyptą pieprzu czarnego. Pieprz aktywuje związki kurkumy, zwielokrotniając jej korzyści. Pij raz dziennie, najlepiej rano, aby składniki odżywcze miały cały dzień na działanie w Twoim organizmie. Druga witamina. E. Naturalny smar żył. Jeśli witamina K2 jest nadzorcą wapnia, witamina E jest naturalnym smarem Twojego układu krążenia. Wyobraź sobie Twoje żyły jako rury, które z czasem gromadzą rdzę i mikroskopijne przeszkody.
Witamina E działa jak silny rozpuszczalnik, rozpuszczając te przeszkody i utrzymując płynny i stały przepływ krwi. Tym, co czyni witaminę C szczególnie cenną, jest jej zdolność do poprawy płynności krwi. Kiedy twoja krew jest zbyt gęsta, to tak jakby próbować przepchnąć miód przez cienką słomkę. Witamina E zmniejsza tę lepkość, czyniąc krew bardziej płynną i łatwiejszą do krążenia, szczególnie w węższych żyłach nóg. Ponadto witamina ta ma unikalną właściwość. Wzmacnia ściany naczyń krwionośnych od wewnątrz. To tak, jakby była architektem specjalizującym się w renowacjach naczyniowych, naprawiając drobne uszkodzenia i zapobiegając wyciekom, które mogą prowadzić do powstawania żylaków i innych problemów z krążeniem. Badania naukowe pokazują, że odpowiednia suplementacja witaminy E może zmniejszyć ryzyko powstawania niebezpiecznych skrzepów nawet o 45%. Jest to szczególnie ważne dla osób, które spędzają dużo czasu w pozycji siedzącej lub mają historię rodzinną problemów z krążeniem. Przepis, który opracowałem, wykorzystuje nasiona słonecznika, jedno z najbogatszych i biodostępnych źródeł naturalnej witaminy E. W połączeniu z bananem i płatkami owsianymi tworzą potężny koktajl, który oprócz tego, że jest odżywczy, jest absolutnie pyszny. Przepis na witaminę E. Zmiksuj garść nasion słonecznika z bananem, 200 ml mleka roślinnego i łyżką płatków owsianych. Spożyj na podwieczorek, aby wykorzystać szczyt wchłaniania tej witaminy przez organizm. Czy masz w zwyczaju włączać nasiona do swojej codziennej diety? Czy byłaby to nowość, aby wdrożyć ten nawyk? Trzecia witamina C. Inżynier. Żył witamina C to znacznie więcej niż tylko składnik odżywczy zapobiegający przeziębieniom. To główny inżynier odpowiedzialny za budowę i utrzymanie całego Twojego układu naczyniowego. Bez wystarczającej ilości witaminy C to tak jakby próbować zbudować dom bez cementu. Wszystko się rozpadnie. Witamina ta jest niezbędna do produkcji kolagenu, białka, które działa jak szkielet Twoich żył i tętnic. Wyobraź sobie kolagen jako super wytrzymałą sieć podtrzymującą, która utrzymuje naczynia krwionośne mocne, ale jednocześnie elastyczne. Kiedy masz niedobór witaminy C, ta sieć słabnie, prowadząc do powstawania nieszczelności, kruchości naczyń włosowatych, a w konsekwencji żylaków i pajączków. Ale korzyści z witaminy C wykraczają daleko poza strukturę naczyń krwionośnych. Działa również jako silny przeciwutleniacz, chroniąc ściany naczyń przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki. To tak, jakby stanowiła tarczę ochronną, która zapobiega przedwczesnemu starzeniu się Twoich żył.
Fascynującym aspektem witaminy C jest jej zdolność do regeneracji. W przeciwieństwie do wielu innych składników odżywczych potrafi dosłownie naprawić istniejące już uszkodzenia w ścianach naczyń krwionośnych. To jak posiadanie zespołu naprawczego pracującego 24 godziny na dobę, aby utrzymać Twoje żyły w idealnym stanie. Ostatnie badania pokazują, że osoby, które utrzymują optymalny poziom witaminy C, mają o 42% mniejsze ryzyko rozwoju przewlekłej niewydolności żylnej, stanu, który dotyka miliony osób po 60 roku życia. Przepis, który stworzyłem, łączy owoce cytrusowe z imbirem, tworząc potężną synergię między witaminą C a naturalnymi związkami przeciwzapalnymi. Przepis na witaminę C: wymieszaj sok z dwóch pomarańczy z połową cytryny, małym kawałkiem imbiru i łyżeczką miodu, jeśli chcesz posłodzić. Spożyj natychmiast po przygotowaniu, aby w pełni wykorzystać moc tej witaminy. Czy zauważyłeś różnicę w swoim samopoczuciu i zdrowiu nóg, gdy regularnie spożywasz więcej owoców cytrusowych? Czwarta witamina, omega-3, stroiciel mistrz. Krwi omega-3 jest jak doświadczony dyrygent orkiestry. Koordynuje wszystkie elementy Twojego układu krążenia, aby pracowały w doskonałej harmonii. Kiedy masz odpowiedni poziom omega-3, Twoja krew płynie z lekkością dobrze wykonanej symfonii. Główną funkcją omega-3 w krążeniu jest jego zdolność do naturalnego strojenia krwi. Nie oznacza to uczynienia jej zbyt płynną, ale raczej optymalizację jej lepkości, aby mogła płynąć gładko przez mniejsze naczynia, gdzie zazwyczaj występują największe problemy z krążeniem. Ponadto omega-3 ma unikalną właściwość. Zapobiega nieprawidłowemu sklejaniu się płytek krwi ze sobą. To tak, jakby był dyplomatycznym mediatorem, zapobiegając tworzeniu się przez komórki krwi niebezpiecznych sojuszy, które mogłyby skutkować skrzepami. Omega-3 działa również bezpośrednio na zmniejszenie stanu zapalnego naczyń krwionośnych. Przewlekły stan zapalny jest jednym z głównych czynników przyczyniających się do stwardnienia i zwężenia żył. Kiedy regularnie spożywasz omega-3, to tak, jakbyś nakładał kojący balsam na cały swój układ krążenia. Badania naukowe pokazują, że osoby, które utrzymują optymalny poziom omega-3, mają o 50% mniejsze ryzyko rozwoju zakrzepicy żył głębokich, potencjalnie śmiertelnego stanu, który może zaczynać się od pozornie prostych objawów w nogach.
Przepis, który opracowałem, wykorzystuje chia lub len jako roślinne źródło omega-3 w połączeniu ze składnikami, które wzmacniają jego wchłanianie i działanie. Przepis na omega-3. Zostaw łyżkę chia lub lnu do namoczenia na 15 minut, następnie zmiksuj z plastrem ananasa, liściem jarmużu i 200 ml wody kokosowej. Spożyj rano, aby składniki odżywcze miały cały dzień na działanie. Czy masz w zwyczaju włączać nasiona takie jak chia i len do swojej rutyny żywieniowej? Czy byłaby to dla Ciebie nowość? Potężna synergia, jak cztery witaminy współpracują ze sobą. Prawdziwy sekret tkwi nie tylko w każdej witaminie z osobna, ale w sposobie, w jaki współpracują ze sobą, tworząc potężną synergię, która zwielokrotnia korzyści dla Twojego krążenia. To jak stworzenie zespołu ekspertów, w którym każdy ma swoją specyficzną funkcję, ale wszyscy pracują na rzecz tego samego celu – przywrócenia zdrowia i witalności Twoim nogom. Kiedy połączysz te cztery witaminy w swojej codziennej rutynie, stworzysz idealne środowisko wewnętrzne, aby Twój układ krążenia funkcjonował jak najlepiej. Witamina K2 przygotowuje grunt, usuwając zwapnione przeszkody. Witamina E smaruje cały system, witamina C wzmacnia strukturę, a omega-3 optymalizuje przepływ krwi. Ważne jest, aby zrozumieć, że wyniki nie pojawiają się z dnia na dzień, ale też nie trwają miesiącami, aby się zamanifestować. W większości przypadków ludzie zaczynają odczuwać uczucie lekkości w nogach już w pierwszym tygodniu. Obrzęk stopniowo się zmniejsza, ból ustępuje, a uczucie ciężkości zaczyna ustępować miejsca nowej energii. Przez lata pracy z pacjentami zauważyłem, że wielu przychodzi do gabinetu, myśląc, że nie da się już nic zrobić z ich problemami z krążeniem. Próbowali już leków, pończoch uciskowych, podnosili nogi, ale nic nie przyniosło trwałej ulgi, której szukali. To, czego te osoby nie wiedziały, to to, że konkretne odżywianie może być kluczem, którego szukały. Nie mówię, że powinieneś porzucić inne zabiegi, ale że możesz je wzmocnić w naturalny i bezpieczny sposób dzięki tym przepisom. Moja pacjentka, pani Anna, lat 68, przyszła do gabinetu z nogami tak opuchniętymi, że ledwo mogła włożyć buty. Po 3 tygodniach stosowania przepisów, którymi podzieliłem się dzisiaj, wróciła promienna, mówiąc, że udało jej się dojść do piekarni bez odczuwania bólu po raz pierwszy od lat.
Czy doświadczyłeś kiedyś podobnej sytuacji, w której objawy, które uważałeś za normalne dla wieku, były w rzeczywistości oznakami, że twoje ciało potrzebuje specjalnej opieki? Dotarliśmy do końca tej podróży odkryć i mam nadzieję, że zrozumiałeś, że zdrowie twoich nóg jest dosłownie w twoich rękach, a raczej w tym, co wybierzesz, aby włożyć na swój talerz. Cztery witaminy, które dziś zaprezentowałem, K2, E, C i omega-3, to nie tylko izolowane składniki odżywcze, ale potężne narzędzia transformacji Twojej jakości życia. Podsumujmy pokrótce, czego się nauczyliśmy. Witamina K2 działa jak inteligentny GPS, kierując wapń tam, gdzie naprawdę powinien się znajdować i utrzymując Twoje żyły wolne od przeszkód. Witamina E działa jak naturalny smar, zmniejszając lepkość krwi i ułatwiając jej krążenie. Witamina C działa jak oddany inżynier, wzmacniając i naprawiając ściany Twoich naczyń krwionośnych. A omega-3 działa jak dyrygent, koordynując wszystkie elementy, aby pracowały w doskonałej harmonii. Ważniejsze niż poznanie tych składników odżywczych jest wiedza, jak wykorzystać je w praktyce. Przepisy, którymi się podzieliłem, są wynikiem lat studiów i doświadczeń klinicznych, opracowane specjalnie po to, aby były proste, niedrogie i skuteczne. Nie wymagają skomplikowanych składników ani czasochłonnych przygotowań, jedynie poświęcenia i konsekwencji. Pamiętaj, że prawdziwe zmiany zachodzą, gdy przekształcamy wiedzę w działanie. Na nic zdadzą się informacje o tych witaminach, jeśli nie wdrożysz przepisów do swojej codziennej rutyny. Zacznij od wybrania jednego z przepisów, który najbardziej Cię zainteresował i włącz go do swojego dnia przez tydzień. Obserwuj zmiany, poczuj różnicę i stopniowo dodawaj kolejne. Niezbędne jest zrozumienie, że nie jesteś sam w tej podróży. Miliony ludzi na całym świecie zmagają się z problemami z krążeniem, ale to nie znaczy, że musisz biernie akceptować te objawy. Masz moc, aby zmienić tę rzeczywistość poprzez świadome i przemyślane wybory. Wyobraź sobie, jak będzie wyglądało twoje życie, gdy twoje nogi odzyskają lekkość i witalność. Wchodzenie po schodach bez wysiłku, długie spacery bez bólu, budzenie się bez obrzęków kostek. To nie jest odległa fantazja, ale realna możliwość, która jest w twoim zasięgu. Jeśli te treści były dla ciebie przydatne, nie zachowuj tych informacji tylko dla siebie. Udostępnij ten film rodzinie i znajomym, którzy również mogą borykać się z podobnymi problemami. Często cenna informacja, taka jak ta, może odmienić życie kogoś, kogo kochasz. Zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać kolejne treści takie jak ta, oparte na nauce i skierowane na Twoje zdrowie i dobre samopoczucie.
W kolejnych filmach będę kontynuował dzielenie się naturalnymi i skutecznymi strategiami na najczęstsze wyzwania po 60. roku życia. Zostaw w komentarzach, który z czterech przepisów wypróbujesz jako pierwszy i opowiedz nam o swoim doświadczeniu. Twój udział jest niezbędny do budowania społeczności osób zaangażowanych w zdrowsze i pełniejsze życie. Pamiętaj, zawsze Twoje zdrowie jest Twoim najcenniejszym dobrem, a dbanie o nie jest najlepszą inwestycją, jaką możesz zrobić. Nie czekaj, aż objawy się pogorszą lub pojawią się poważniejsze komplikacje. Zacznij już dziś przekształcać zdrowie swoich nóg, a w konsekwencji swoją jakość życia. Do następnego filmu i niech Twoje nogi zaprowadzą Cię we wszystkie miejsca, których pragnie Twoje serce.